Drodzy Państwo, witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku nowego projektu Pokemon Sun Extreme Randomizer Nuzlocke. Mówię to po raz, uwaga, trzeci. Po raz trzeci w ciągu dwóch dni. Tak, tak wygląda moje nagrywanie tego. Ech, nie byłbym sobą, gdybym nie miał, nie miał jakichś problemów technicznych. Już wam mówię. Podszedłem do nagrywania po raz pierwszy. Nie ma obrysów, chwała Bogu, bo ustawiłem, żeby obrysów nie było. Tak sobie, wiecie, przycheatowałem lekko. To, to nie jest cheat tak naprawdę, to jest modyfikacja ROMu. Słuchajcie, e, pozwólcie, że ustawię speed up button, przyspieszę to, bo oczywiście to nikogo nie interesuje. Ja was witam serdecznie, ja jestem Piter, jeżeli ktoś jest nowy, zapraszam do kontentu, będzie super. Słuchajcie, co się działo? Za pierwszym razem wylosowałem sobie... E, nie, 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 jestem tym. O. Wylosowałem sobie grę. I patrzę startery. I pierwszy starter Rowlet. Drugi starter Litten. I tak myślę, chwila, coś mi się tu chyba nie wylosowało. Oj, ale wtedy musiałem wyjść z domu i później robić obiad i już nie zdążyłem. I to było dwa dni temu albo wczoraj? Bo dzisiaj mam e, piątek, jak to nagrywam, piątek po południu. Prawie wieczór, bo mamy już, nie wiem, to jest listopad, to jest późno. Dostaniecie materiał w sobotę o szesnastej, nie, o piętnastej, przepraszam, jeżeli się ze wszystkim wyrobię. Także tak to wyglądało pierwszy, za pierwszym razem. Za drugim razem z kolei, no wreszcie zaczynamy, dobrze. Za drugim razem e, było tak, to już dzisiaj nagrywałem, zadowolony, fajnie. I znowu rand, nie, nie zadziałał randomizer starterów. Myślę, co jest do cholery, dobra, wywalone, ważne, że wszystko inne działa. I słuchajcie, miałem startera, złapałem Spearowa dodatkowo i poszliśmy na walkę z Hau. Gościu miał dwa Pokemony. Pierwszy zabił mi Spearowa, a drugi zabił mi Rowleta, ponieważ drugi to była Goodra z Dragon Clawem. Fajnie! Super było, tak. Walczyłem z Goodrą, a i pierwszy Pokemon to był Nuzleaf. Walczyłem z Goodrą i z Nuzleafem za pomocą Spearowa i Rowleta. Miałem prawo chyba przegrać, nie? I uznałem, o nie, no nie mogę wam wrzucić czegoś takiego. Zresztą, co to jest, że nie działa randomizer Pokemonów na startery? To jest jedna z najważniejszych rzeczy. Ja chcę, żeby działało. I naprawiłem? Prawdopodobnie? Nie wiem, bo jeżeli to sprawdzę, to nie będziecie mieć reakcji na moje startery. A nie chcemy nie mieć reakcji na moje startery, prawda? Dlatego uznałem, że nagram raz jeszcze. Wszystko to muszę znowu, kuźwa, skipować ten cały syf!
Będzie dobrze. Damy radę. E, I słuchajcie. Um, seria będzie to Extreme Randomizer Nuzlocke. Polega na tym, że mamy losowe abilitki, losowe ataki, no i oczywiście losowe Pokemony, tam startery, Pokemony, które ogólnie są nam wręczane, statyczne, jakieś legendy, chyba nawet są losowe te, te z... Boże, co są te takie koksiarskie, wielkie, świecące, nie pamiętam jak one się nazywały. Także to jest też losowe i poki w dziczy są losowe i poki trenerów są losowe i dużo rzeczy jest fajnie. I zobaczcie, tutaj ciągle nas postacie różne zatrzymują. Nienawidzę, nie znoszę tego po prostu. Uwaga, ja to nagrywam już cztery minuty i, yy, i cały czas nie, nie zaczęło się nic konkretnego. Są cutscenki na cutscenkach. Boże jedyny, kto projektował taką grę? I nie ma opcji speed-upa. Ja na emulatorze gram, to ten speed-up mam. Pff, super rymy. A do tego nie mam zbyt wiele czasu, bo jeszcze mam później e, wyjść z domu i fajnie by było zdążyć. Mam mniej niż godzinę ogólnie. Także super. Super. Mamy tu oczywiście cutscenkę, która nikogo nie interesuje, poza tym, że przylatuje koksiarski Tapu Koko, który ratuje nas i... Yy, i spieprza. I spieprzył. <laughs> Nice. Dobra, yy, tak, uratowaliśmy Nebiego, bla bla bla. W ogóle gościu wybuch, a tak naprawdę umie tylko splash i, i coś tam jeszcze. Kim jesteś? Absolutnie mnie to nie interesuje, ale muszę ją o to zapytać. I na, na dowód na to, że nagrywam to drugi raz dzisiaj, yy, kończy mi się herbata. Jestem zażenowany. Ale miejmy nadzieję, że trzy D S nie będzie mi robił więcej problemów. Zapiszemy, bo uwaga, problemów. Oczywiście to, tak powiedziałem przed chwilą, ale nie możemy na przykład zrobić sobie zapisu przed wyborem startera, więc musimy zresetować grę do tego momentu przed chwilą i żeby, żeby się dowiedzieć w ogóle, co mamy możliwego do zdobycia wśród starterów. Bullshit? Tak, zgadzam się. Tak, wyglądają naturalnie, no to to jest normalna rzecz, ale jak będzie ta lista do wyboru, to niestety... A nie! Nie! Oho! Działa! Działa. Lampent, Carnivine i Kecleon. Super! Super, jednak działają. Patrzcie, a ja myślałem, że nie, bo kiedyś zrobiłem chyba randomizer i właśnie nie, wy-, nie było nazwy, a był Pokémon. Ja bym wziął Lampenta. Jest najciekawszy, chociaż dużo słabości. Kecleon nie ma żadnej, ale Kecleon jest słabym pokiem. Carnivine za to jest niezły. Ale też dużo słabości. Nie, ja chcę Lampenta. Będzie śmiesznie. Mam nadzieję, że da się ewolu... Jak ewoluuje Lampent?
Ja muszę takie rzeczy sprawdzać. Lampent na levelu czterdziestym pierwszym. I w Chandelura za pomocą kamienia. Nie! <laughs> Odpada. Carnivine czy Kecleon to są trudne póki do wyboru. <laughs> Sprawdzę po prostu um, za pomocą showdownów, jak wyglądają ich statystyki. I po prostu wezmę tego, który ma lepsze staty. Proste. Więc Carnivine, ludzie, ma sto ataku, siedemdziesiąt dwa defa, dziewięćdziesiąt spec ataku, cztery, e, siedemdziesiąt dwa spec defa i speed czterdzieści sześć. No H P siedemdziesiąt cztery. Z kolei Kecleon. Kecleon ma dziewięćdziesiąt ataku. No ogólnie Kecleon wygląda słabiej, jest nawet wolniejszy. Jedyne co ma lepsze, dosłownie, jedyna statystyka u Kecleona jaka jest lepsza to spec def. Wszystko inne ma słabsze, więc wybieramy Carnivine'a. Tak na logikę, no ja bym chciał jakby wygrać. Więc tak, wybieramy oczywiście rzekomo Litena, a tak naprawdę będzie na, na nas się patrzył i zaraz przy wyborze imienia będziemy mogli wybrać imię dla Carnivine'a. I absolutnie nie wiem, jakie imię mu damy. Znaczy spodziewam się, bo mam y, prośbę od jednego znajomego, żeby tak nadać takie imię. Czy mogę wybrać ci imię? Jest Carnivine'ik, dobrze, dobrze. Dobra, ym, Carnivine. Carnivine, Carnivine. Są takie te y, muchołówki, ale trzeba coś fajniejszego wymyślić niż muchołówka. Nie, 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 nie bawimy się w pewnych innych twórców. E, no chyba użyję po prostu imienia, które, o które zostałem poproszony, czyli Kokos. Bo tak, bo to jest kokos Pokémon. To jest kokos, wiecie, jak, jak coś jest git, to się mówi, że to jest kokos. A tak naprawdę to nie wiem, bo to jest tajemnica, którą y, dzierży tylko jedna osoba. Nawet nie wiem, czy chce być publicznie wspomniana z tego imienia. Więc Kokos mm, trzyma Adamant Orb, co boostuje bodajże Dialgę. Także ładnie. Um, ability Infiltra Infiltrator. Ruchy Thundershock, Constrict, Infestation i Rock Throw. Ok, i naturka, która nic nie zmienia. No tak myślę, że na początek taki całkiem ok Pokemonik. Przede wszystkim jest trochę bulky i ma Infiltrator, więc żaden substytut nie jest nam straszny. Um, nie mam pojęcia, w którą stronę teraz, chyba do... po prostu do dołu. I teraz ten gościu będzie z nami walczył, bo to jest Hau, jeden z najbardziej irytujących loleczków w tej grze. I byłbym zapomniał, moment około osiem zero zero dołącza do nas Carnivine o imieniu... Yy, jak mu tam? Kokos.
Kokos, bo ja teraz na tym layoutie, na który yy, zachęcam was, żebyście sobie popatrzyli, bo sam go tworzyłem i tak dalej. Bagon, o Boże. Na tym layoutie będę umieszczał też imiona Pokemonów, czego nie było w poprzedniej serii. I, i, i tak, no. Mogę użyć Infestation. I to się przyda. Taki tak zwany chip damage. Klang! O! O! Ale super! Też bym wybrał Bagona, jakbym mógł wybrać Bagona. E, zasady nuzlocke się jeszcze nie rozpoczęły oficjalnie, więc mogę Rockthrowa użyć. Może wygram, a nie, przepraszam, jest szybszy. Także wywalone jajca. No, pokonał nas, ale to nic. Nuzlocke się jeszcze nie rozpoczął. Także luzik. Mamy jeszcze parę chwil. Ogólnie co do Nuzlocke'a, e, no to cóż. Możemy złapać tylko pierwszego Pokemona w danej lokacji, chyba że Pokemon eventowy, że statycznie stoi sobie albo ktoś nam go wręczy. Drugie co, musimy nazwać każdego Pokemona i trzecie, jeżeli H P Pokemona równa się zero, Pokemon umiera. Nie liczy się to do czasu nabycia Pokédexa i Pokeballi, czego jeszcze nie, nie nabyliśmy. Pierdu, pierdu, tak, oczywiście, ktoś dzwoni. Idziemy kawałeczek i co? Cutscenka! Szkaluję tę grę całym sercem, ale będzie śmieszny let's play, superancko. E, nigdy w nią nie grałem na nagraniu, więc teraz macie fajną rozgrywkę. I w ogóle e, jesteśmy na Route jeden i tutaj działa to tak, że w grach na trzy D S a było tak w X Y, jest tak w Sun i Moon, nie wiem jak w pozostałych, ale na drodze pierwszej i wydaje mi się, że na drugiej też, mogę się mylić, em, jest szansa sto procent na złapanie pierwszego Pokemona. Pierwszego? Albo w ogóle Pokemona na tej drodze. W każdym razie dla nas, Nuzlockerów, to jest pierwszy Pokemon. Więc szansa sto procent, że go złapiemy. Więc cokolwiek by to nie było, cieszymy się, bo jest to nasze. I zaczyna się nasza przygoda. Oficjalnie teraz. Więc zapiszmy sobie. I co? E, spowolnimy trochę grę, żeby było te sto procent i możemy ruszyć w świat daleki, hen za góry, hen za rzeki. Croagunk! Fajnie, fajnie, to jest, to jest spoko pok. To jest bardzo spoko pok i się fajnie uzupełnia z naszym kokosem. Psychic Surge! Żadne statusy go nie ruszą. Wzbustowany typ Psychic. O, gościu. O, gościu, aleś ty mi teraz zaimponował. Używamy Infestation oczywiście, żeby go trochę... Nie, po co ja go osłabiam? Ja mogę złapać od razu. Mimic.
Spoko. Mimikujesz sobie teraz i nie użyjesz tego ruchu, więc mam szansę, żeby cię złapać. Ale super. Ja się bardzo cieszę. Ja się bardzo cieszę, bo Croagunk jest dobry. Miejmy nadzieję. <laughs> Zobaczymy. Zobaczymy. Pamiętajcie, losowe abilitki, losowe ataki. Ma Mimic, ma Psychic Surge i o niczym więcej jeszcze nie wiemy. Dowiemy się za chwilę. Przyspieszymy to oczywiście. Złapany Croagunczyk. Dobrze, dobrze. Trzeba by go jakoś nazwać. Yy, yy. Czy ja nie miałem Croagunka gdzieś w tym, w Egglocku? Chyba miałem. Nie, nie, nie miałem. A może miałem, nie wiem, nie pamiętam. Yy, ma takie duże policzki. Chomiczek! Nazwę cię chomiczek. Chomiczek. Bo ma duże policzki. Albo lepiej. Ho! Zmieści się. Poznajcie Deep Throata. Może powinienem był napisać Deep Frog. Z żabą, wiecie. No nie wiem. Ma Fire Memory. Ale nice. <laughs> Thundershock, Mimic, Peck i Milk Drink. Co oni z tym, z tym T-Shockiem? Nie wiem, ale podoba mi się to. Mamy Deep Throata. Super. To teraz y, robimy speed upik i wracamy do mamusi. Do mamusi, żeby nas wyleczyła. E, tutaj jest Tauros. Tu nas Tauros nie przepuści. W ogóle Taurosy chyba blokują w tej grze drogę. To jest śmieszne. Wylecz mnie, mamusia. Dobra, i lecimy dalej. I wiecie co? Czas na drobny trening. Um, nie wiem, czy już wam mówiłem, kiedy zamierzam wrzucać tę serię w ten... E, chyba mówiłem, ale mogę... Nie wiem, bo na, na, nagrywam to trzeci raz, ok? To mogę nie pamiętać. Serię zamierzam wrzucać, jako że to wlatuje... O! Ale super. Mamy T-Shock. Zaatakujmy go T-Shockiem. Astonish. Psywave. Spoko. Ej, robimy robotę. Aquajet. Spoko. Boże, bulk tego kokosa jest kokos. Superancko. W każdym razie, zamierzam to wrzucać w... Uwaga, regularność. Regularność wchodzi znowu. W soboty i w środy o godzinie... E, jakiej tam? O godzinie piętnastej. I pamiętajcie, spoilery chcę, żebyście wrzucali od godziny dwudziestej na grupę na Facebooku. Na Discordzie jest taki fajny bajer, że można ustawić jako spoiler i dopisać na przykład, ej, słuchajcie, ten mem jest spoilerem, to wtedy wiecie, no, tam, no, ale na Facebooku do godziny, e, jakiej tam? Do godziny dwudziestej nie publikujecie spoilerów. To jest jedna sprawa. Druga, spoilery dotyczą tylko i wyłącznie, zabiorę ci to, kolego, bo jest ci niepotrzebne i tobie to też zabiorę, bo jest ci też niepotrzebne. Take. I żeby cię przenieść, muszę zrobić to w ten sposób. Dobra.
Mm, co więcej, spoilery dotyczą śmierci oraz Pokemonów, które nabyliśmy. Czyli na przykład w tym wypadku Deep Throata, no a także naszego startera. O starterze też nie chcę, żebyście wspominali tam za dużo na grupce, ok? Możemy się tak umówić? Mam nadzieję, że tak. I Deep Throat pokonał pierwszego Pokemona. Bardzo dobrze. Jedziemy dalej. I mamy Vivillona. W ogóle ustawiłem też e, szansę trenerom na Shiny. Taką losową szansę, e, tam chyba trzy procent, więc być może nam się coś takiego fajnego trafi i będzie po prostu sympatycznie, milutko i bajerancko. Czwarty level, kokos. Bym nawet powiedział, że... Ale no nie, w tym wypadku to akurat Deep Throat. I le ten, lecimy się leczyć i nie wiem, ile ja mam czasu jeszcze. Um, nie, nie chciałem tu podejść. Chciałem zobaczyć, czy jest tu gdzieś ukryty itemek. Chyba nie ma. To po prostu przejdziemy dalej. Jak nam się coś trafi, to będziemy walczyć. Mismagius. Czy ja z Mismagiusem chcę walczyć? Mogę użyć Peck. Fuse... O! Pff! Dobra, może jednak nie chcę walczyć. Wiecie co ja... Overheat. Jezus Maria, możesz mnie łaskawie zostawić, gościu? Bo ja nie wiem, czemu teraz ucieknę. Chcę ustawić zwykłą prędkość, bo się dzieje dużo, a ja na speed-upie gram. Zmienimy Pokemona. Jesteśmy podatni na ogień, ale on jest już minus dwa. Więc myślę, że spoko. I wrócimy zaraz do mamusi. Brave Board. To bardzo dobrze wytrenowany Mismagius. Ej, Bulk. Dobrze, dobrze. Szczerze mówiąc, jak już zostałem tutaj, jak już jestem tutaj, to jakby Brave Board ustawię ten speed up, bo naprawdę, nawet na sto procent to jest za wolna gra dla mnie. Jest za wolna, nic się tutaj nie dzieje. Ej, dziękuję. Dobry, dobry, dobry kokosik. Robimy teraz tak, y, robimy Pokemon. Z, y, nie restore. Znaczy, w sumie mogę. Mogę użyć potki po prostu. Czy mogę na tobie też użyć potki? Mogę. Nice. Tak zrobimy. Tak zrobimy, bo możemy. Czemu nie? Idziemy dalej. Tu jest Ball. Potion. Poki, Boże, Pokebole niestety nie są wyrandomizowane. Tak, tutaj jest gościu, dobrze. I niestety będziemy zdobywać naturalne te rzeczy. No ale myślę, że damy sobie radę. T M-y są za to wylosowane i będzie fajnie. Durant. Oj, panie Deep Throacie. Yy, musisz sobie dać radę jakoś, nie wiem jak, ale jakoś... Yy, jakby myślę, że Thundershock Gear Grind. Jezus Maria! Pff! Ale super, ale super zabawa! Jej! Super, świetnie! siedem... Denerwuje mnie coś takiego po prostu. A, nawet zapomniałem dopisać, że... Croagunk minus. Był tam wcześniej gdzieś, nie wiem, może dwanaście, czternaście, Croagunk. O Boże.
Jestem wściekły w tej chwili. Jestem wściekły w tej chwili. On mnie wyprzedził dodatkowo, kuźwa wszystko. Pierwszy przeciwnik i już problemy. Kurwa mać. To jest tak potężny Pokemon na początek. Potężny, szybki, silny. Teraz unikamy. Ale super, ale super, super zabawa. Świetnie, świetnie się bawię. Nie wiem jak wy, mam nadzieję, że wy też. Nawet nie mogę wrócić, żeby odłożyć tamtego do boksu, bo jeszcze nie mamy boksów. Kuźwa! Nie walczę z tą typiarą, jebać ją. Cricket, Boże, jak ja się cieszę, że chociaż przez chwilę miałem przyjemność w postaci Croagunka. To jest, zapowiada się super. Pamiętacie, jak powiedziałem wam, że przy tamtym podejściu zaorali mnie, bo, bo mieli Goodrę? Jakby nie tylko Goodra jest przenoszona. Nie spoilerujcie tego nikomu. Taka prośba. Nie spoilerujcie tego. Potion. Świetnie. Czy może mnie ktoś wyleczyć? Czy ja dostanę tutaj jakiś Pocket Center? Poproszę. Chciałbym. Jeszcze dojdę do tamtego bola. I... Pff, no! Ale super! Nawet nie zostaję na tym. Nie ma takiej opcji. Czy on próbował zaśpiewać? Uciekłem. Nice. O Boże, ale by było, gdybym, gdybym to dostał na początku gry. Zamiast Croagunka. Ale by było. Beedrill. E, to myślę, że na nim mogę zostać w teorii. To nie jest mega, więc mogę użyć Rock Throw. Chyba że nie trafimy i zaatakuje nas Acid Sprayem, który jest stabem. Następny Acid Spray nas wykończy. Uważajcie teraz. O, nice, dobrze. Warto wierzyć w kokosa, ale nadal. Jakby... Dojdziemy tutaj. Pytanie, czy tutaj jest jakieś leczenie za darmo. Poproszę. Wyleczyłeś mnie? Nie wyleczyłeś. Jestem wściekły po prostu. Nie wiem też, czy mówiłem to w tym nagraniu, czy w poprzednim, ale jeżeli... No, mam nadzieję po prostu, że wam nie przeszkadza... Czekajcie, czy... Aha, okej, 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 dobra. Czyli nie ma dodatkowego leczenia. Mam nadzieję, że wam nie przeszkadza to, że na speed-upie trochę trzeszczy muzyczka. No ale sami wiecie, chcę po prostu, żebyście mieli quality projekt. Rayquaza, dobra, zostanę i zaatakuję go Rock Throwem. Psybeam. Dobra, jest git. Nie jest! Ember. O nie, nie, spieprzam stąd. On ma Shadow Tag! Aha!
To ja muszę go zabić teraz. Ale super. Sing! Ach. Fury Cutter. O mój Boże, jeżeli on mnie będzie atakował non-stop tym Fury Cutterem, to ja zdechnę. Dawaj, dawaj, dobrze! Uuu. Ale nice. Kokos po prostu. Ja muszę się leczyć w ten sposób i potek używać. I używać jednego Pokemona. Nie mogę drugiego odłożyć. Taka, ta gra jest tak głupia. Ten projekt będzie tak ciekawy. Infestation. Ja muszę trenować na wszystkim po prostu. Mocno. Muszę trenować na wszystkim. Mam nadzieję, że wam się podoba. Nie zapomnijcie rozgromić butonu od łapkowania. Naprawdę. Bo to, co się dzieje tutaj, to jest... To są niezłe jajco. Ja będę musiał do mamusi się niedługo cofać, żeby mnie leczyła. Póki co Purrloin spoko. Zwiększasz sobie atak. Gościu, nie rób takich rzeczy. Ja się boję, że ja wpadnę na Rayquaza znowu i nie dam rady uciec. Oricorio, to jest latający pok. Assurance chyba to był spoko. Poproszę dużo expa, chcę więcej. I wiecie co? Myślę w sumie, że mógłbym na tym e, poprzestać, e, znaczy zamknąć po prostu, skończyć ten odcinek, bo... Dobrze, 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 Kokos, dobrze. Bo to jest po prostu już ekspienie. Ja nie będę szedł dalej do walki. Ja wiem, że w następnym... Budeł. Jaka to jest ulga. Nawet sobie nie wyobrażacie, jak mi jest teraz dobrze i czuję się taki bezpieczny. Judgment! O Boże. Ja się czuję bezpiecznie w miarę. Gdzieś tu była ta typiara, nie? Nie, nie tutaj. Chyba gdzieś indziej. No nic, tak jak mówię. Myślę, że na tym skończę odcineczek. Pobiegnę do mamusi się wyleczyć i w następnym pójdziemy dalej walczyć z przeciwnikami, jakich nam przynosi ta gra. Na przykład takimi. Ale tak jak mówię, to już nie w tym odcinku, ludzie. Niestety pierwszy Pokemon już, już padł, już, już się zapowiada fajnie, ale mam nadzieję, że, że przeżyję i że nie zdechnę od razu w tej grze, bo jest trudna. Najwidoczniej. Dopóki nie będę miał przynajmniej trzech poków, będzie ciężko. Ojej, jeszcze mnie czeka walka z Hau, który ma dwa poki. No nic. E, rozgromcie buton i pamiętajcie, w środę o godzinie piętnastej następny odcineczek. Możecie robić jakieś fanarty, jak chcecie. Fanarty będą mile widziane. I to tyle. Także trzymajcie się. Do następnego. Bye, bye.